Uff. I co? Jeszcze dwa mi zostały. <laughs> Wiedziałem, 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 że tak będzie. I co? Może ostatnie to jest ten najtrudniejszy tryb. Wszystkie naraz. Elo, elo, jolo, tak, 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 może. A to się dalej nie odblokowało. Świetnie, podoba mi się to. Funtime Gang, Sleepover Time, join the Funtime Gang for a night in Circus Baby Entertainment and Rental. <laughs> Wiecie co? Wiecie co? Chyba nie chcę. <laughs> Keep track of Funtime Freddy. He's got important things to say and will send BonBon to keep you company. The whole Funtime Gang is out to play tonight. Keep an eye on Foxy. They are quick. Więcej ich jest? Ich jest kilka. Fajnie. Use Mister Cupcake to lure Chica to either side of the office. This will stop others from reaching you. But be careful, Chica is hungry. Czyli muszę ją co chwilę zmieniać, żeby ona blokowała inne, że, innych przeciwników, ale muszę uważać, bo ona będzie szybka pewnie i głodna i będzie szybko. Nie, okej, fair enough. Cupcake, tutaj. Może być? Oh fuck me. Dobra, kamery. Zaczynamy z grubej rury. Tak szczerze? Nic już nie pamiętam. <laughs> Okej, okay, widzimy Chikę. Chica jest po tej stronie. Fair enough. Co mam z Foxym robić? Tu też jest Foxy? Nie. Hmm. Okej. Mogę tam do tyłu postawić cupcake, cupcake'a? Będzie fajnie? Nie? Okej. No, wybiegniesz? Chica idzie w złą stronę chyba. Halo? Tu. O, w typę! W typę! Wiecie co? Ja zamknę chwilę. Szczęście nie muszę. Okej. The fuck, mate? Nie wiem, zamykam wszystko. O, tutaj przyszedł, okej. That's fair, actually. Ogarniam coś tam, ale jest ciężko. O, Fredongo. Surprise, surprise, motherfucker. Chica z złej strony. Idzie, okej, okej, okej. Foxy tutaj. Dobra, ogarniam powoli, ale to nie będzie zbyt łatwe. Oj, nie będzie zbyt łatwe, nie ma szans. Okej, Foxy tu.
Okej, gdzie jest Chica? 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 Chica. Tu jest Chica, okej, fair. Muszę patrzeć to, to i to. Mam totalnie przewaloną sytuację. Jak tu mi ktoś jeszcze dojdzie zaraz. Dobra, chodź tu. Surprise, surprise! Chica? Chica jest tu, okej. Nie, nie wiem, czy ona nie... Jak tutaj cupcake'a dam i przyjdzie Chica tutaj? Nie mam pojęcia, co się stanie. Tak w razie, co? Halo? Okej. Okay. Biegnie tędy. Okej, fair enough. Mogę otwierać. Rozumiem, rozumiem, rozumiem. Czyli biegnie chyba tylko jedną drogą. Ale ładnie to wyglądało. Anima ten, ten animation. Cały. Czekaj, tu jest Chica? Nie, gdzie jest Chica? Chica? Am I blind? O, tu jesteś. Okej, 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 okej. Poczekajmy, aż tu podejdzie trochę. Tu podeszła. O, siema. Trzecia. Okej, idzie dobrze. Nie powiem, że nie. A nie walnął chyba jeszcze. Słyszę go tam, więc chyba nie. Teraz walnął. Okej. I got this. I got this. It's not that hard. Okej, okej, okej. I fucking got this. Tutaj coś? Nie? Okej, tutaj nie. Okej, czekamy na Foxiacza, aż ruszy dupę. Siema, ruszył dupę. Dzięki. Chica. Okej, okej, czyli z tej też może biec. That's fair. Okej, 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 I got, I got. Okej, okej. Rozumiem. Mamy trzecią, by się przydała już czwarta. Niestety nie będzie tak łatwo. Słyszę go, no idź. Cupcake tutaj, okej. Siema Chica, jak tam u ciebie? Dobra, jest czwarta, jest szansa. Minimalna, ale jest. Tu jest Chica. Chyba nie zaatakujesz mnie, co? Kobitko. O, ten już wychodzi. W razie co poczekam. Okej, chyba nie. To jest? Tutaj? Okej. Okej, nie podoba mi się to. No, jest Chica, okej, fine, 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 fine. W razie co?
Gdzie jest surprise? Tu jest. Okej. Chica. Tu jest Chica, okej. Przenieśmy ją tu. Pikło. Pani, daj piątą, daj piątą, pani. Daj pan piątą, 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 daj. Daj mi piątą. Okej, jest piąta, jest git. Duable, duable. Nie mogę patrzeć chyba za często na nią też. Ale też się boję, <laughs> bo jak raz się przegapię, to już będzie koniec. Dobra, patrzę się na nią, mam to gdzieś. No jest Chica, okej. Chica, rusz się Chica stąd, to ja się ruszę tym. O, nie wyszło. Dobra, trudno. Dobra, dupię to. Okej. Tędy. Okej. Już, już. Okej. Teraz czekamy. No i już wychyla śmietnik. Mógłbyś, nie? O. Mamy to! Cupcake keep away, baby! Łatwo. Daj mi to. Ale to było łatwe. O mój Boże. Funtime Chica jest w naszych rączkach, baby. Tak jest. Idziemy ją zobaczyć. Where is Chica? Where is Chica? O. Ty. Jest i ona! Skype, z cupcake. Nice. Podobało mi się to. O, a to co się stało? To tego nie widziałem wcześniej. To to było? Tu więcej grafity się pojawia, to tego też nie widziałem wcześniej chyba. Hmm, to z każdą gr- O, tego na pewno nie widziałem. <laughs> To nie jest zbyt ładne.